Witam Was serdecznie. Po 3 latach funkcjonowania kanału Adam B. Medytacje postanowiłem zmienić jego nazwę, odrywając się trochę od jednoznacznej identyfikacji z praktyką medytacji, którą zresztą bardzo szanuję. Sam praktykuję medytację codziennie, czasami nawet parę razy w ciągu dnia. Doszedłem jednak do wniosku, że poprzednia nazwa nieco mnie ograniczała. Nowa nazwa to Alchemia Umysłu. Wiem, może trochę jarmarczna, ale dobrze chyba oddaje ducha tego kanału. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podoba i czy jest lepsza, czy gorsza. W sumie zawsze można ją zmienić kolejny raz. Dlaczego alchemia? Czuję intuicyjną więź z podejściem alchemików. Jako dziecko byłem zafascynowany ich filozofią życia, która sprowadzała się do poszukiwań najbardziej skutecznych rozwiązań problemów. By poprawić zdrowie, alchemicy poszukiwali panaceum, tak, cudownego środka na wszelkie choroby. By wydobyć się z biedy, poszukiwali kamienia filozoficznego, który zmieniałby ów ołów w złoto. Oczywiście dziś, wyposażeni w naukową wiedzę, możemy z tych pomysłów drwić. Ale mi chodzi o pewną postawę psychologiczną. Tak? Pierwszy zauważył to chyba Carl Gustav Jung, który zinterpretował alchemię jako tajemny, ezoteryczny język przemiany psychologicznej. Dążenia do odkrycia kamienia filozoficznego, czyli poznania archetypu jaźni w procesie właśnie alchemicznej transmutacji, czyli jak on to nazywał, procesie indywiduacji. Nie wchodząc głębiej w szczegóły, Jung pierwszy zauważył, że alchemia to pewna postawa psychologiczna, której istotą jest nastawienie na wydobycie tajemnej esencji zmiany. Najskuteczniejszych, a jednocześnie wymagających najmniej wysiłku, takich dźwigni głębokiej przemiany psychologicznej.
Ja bym to dziś porównał do postawy biohackerów, lifehackerów, neurohackerów, którzy poszukują podobnych dźwigni w osiąganiu zdrowia, sprawności umysłowej, produktywności czy w osiąganiu sukcesu finansowego. Nie sztuka ciężko pracować, zaharować się na śmierć i osiągnąć sukces. Albo nie osiągnąć sukcesu, bo ciężka praca nie jest gwarancją sukcesu, tak? Sztuką jest osiągnięcie go jak najmniejszym nakładem sił i środków. Minimum wysiłku, maksimum efektu. Zawsze była to bliska mi zasada. Co prawda moja mama nazywała to lenistwem, ale ja to postrzegam inaczej. Nazywam to optymalizacją działania. W alchemii jednak chodzi o coś jeszcze głębszego. Chodzi o poszukiwanie tego jednego, najgłębszego elementu, który zmienia wszystko. I dla mnie takim kamieniem filozoficznym psychologicznej przemiany jest moment wglądu w najgłębszą wewnętrzną prawdę o wolności nieutożsamiania się z myślami, emocjami, ciałem i całym tym światem przemijających, czy też wiecznie zmieniających się form. To przebudzenie ze snu utożsamienia z myślami naprawdę zmienia wszystko. Całe podejście do przemiany psychologicznej, do samodoskonalenia i tak zwanego rozwoju osobistego polega na metodach osiągania pewnych celów. Tak? Dochodzenia do efektów w procesie jakiejś praktyki, treningu, terapii czy jakiejś techniki psychologicznej. Podstawą tego jest jednak pewien poziom niezadowolenia z tego, kim aktualnie jestem, jakie mam emocje, uczucia, myśli, nawyki, zachowania itd. Nie odpowiada mi to. Chcę być lepszy, chcę być lepszą wersją samego siebie. Chcę się doskonalić jako człowiek. A kiedy już osiągnę pewien poziom doskonałości, to będę usatysfakcjonowany, spokojny, zadowolony z życia i z tego, kim jestem. Według mnie jest to niewłaściwe podejście. Idea doskonalenia się ma zastosowanie w nauce programowania, nauce języka obcego, opanowywaniu jakiejś konkretnej umiejętności, na przykład grania na gitarze. Ale zastosowanie jej w odniesieniu do osobowości, <clears throat> przepraszam, do emocji, postaw psychologicznych jest błędem.
Sam mu ulegałem przez długie lata, dążąc w napięciu do wykucia samego siebie w lepszej formie poprzez różnego rodzaju techniki, począwszy od medytacji, poprzez pracę z oddechem, rebirthing, pracę z emocjami, pracę z ciałem, pracę z podświadomością, autohipnozę, hipnoterapię, neurolingwistyczne programowanie i kilka, kilka innych metod. To pragnienie bycia lepszym, nie od innych, ale od samego siebie z przeszłości, miało u podstaw głębokie niezadowolenie z siebie. I prawdę mówiąc, takie dążenie do spełnienia jest z góry skazane na porażkę, bo nigdy nie będę wystarczająco dobry dla wymagań mojego ego, mojego umysłu. W pewnym momencie jednak nastąpiła zmiana, głęboka przemiana, która jest gruntowną zmianą paradygmatu, światopoglądu. Jest swoistym przewrotem kopernikańskim w umyśle. Polega ona na odkryciu, że już teraz, dokładnie w tej chwili, nie jestem własnym umysłem, własną osobowością, własną historią, biografią, procesem myślenia, odczuwania, doświadczania emocji itd. I tu chodzi o naprawdę głęboki wgląd, nie intelektualne zrozumienie, ale poznawczy wgląd, sięgający do głębi duszy. Nie jestem swoimi myślami, swoim ciałem, swoimi emocjami. Zatem to, jakie emocje pojawiają się w moim ciele, umyśle, jakie myśli, jakie zachowania, czego doświadcza moje ciało i tak dalej, nie definiuje mojego najgłębszego ja w żaden sposób. To niesamowita wolność, potężna energia, która zmienia wszystko. Niepotrzebna jest żadna praktyka, by poczuć spokój, głęboką satysfakcję z istnienia, z życia i tą wolność. To jest już, tu i teraz. Jest istotą, esencją najgłębszej świadomości. Oczywiście taki wgląd może być mniej lub bardziej intensywny. Może być doznaniem głęboko wstrząsającym, ale może też być doświadczeniem delikatnym, lekkim, wnoszącym lekko zmienioną perspektywę relacji z myślami, emocjami i ciałem. I tu umysł, ego zawsze produkuje Takie zastrzeżenie, tak? Głęboko wierzy w to, że zmiana, doskonalenie zawsze jest efektem deficytu, braku, lęku i bólu. Musi cię coś boleć, musisz czuć pewną niewygodę, byś wstał i coś zrobił. Jeżeli będziesz zadowolony z życia, to usiądziesz na tyłku i nic nie będziesz robić. Jak w tej bajce o rybaku, którą przytaczał Antony de Mello. Znacie ją, prawda? No, bogaty przemysłowiec z północy poczuł niesmak, widząc pewnego rybaka z południa, spokojnie opartego o swoją łódź i palącego fajkę. Dlaczego nie wypłynąłeś łowić? Zapytał przemysłowiec. No bo już złowiłem, dość na dzisiaj, odpowiedział rybak. No ale dlaczego nie łowisz więcej niż to konieczne? Nalegał przemysłowiec. No, a cóż bym z tym robił? Zapytał z kolei rybak. Zrobiłbyś więcej pieniędzy, tak? Padło w odpowiedzi. Mógłbyś wtedy założyć motor do swojej łodzi, wypływać na głębsze wody i łowić więcej ryb. Wtedy też zarobiłbyś dość pieniędzy, by kupić sobie nylonową sieć, dzięki czemu miałbyś jeszcze więcej ryb i więcej pieniędzy. Szybko zarobiłbyś na drugą łódź i być może na całą flotę. Byłbyś wtedy bogaty tak jak ja. I co bym wtedy robił? Zapytał rybak. No mógłbyś wtedy usiąść i cieszyć się z życia, odpowiedział przemysłowiec. A jak myślisz, co ja w tej chwili robię? Zapytał <laughs> zadowolony rybak. Umysł głęboko wierzy, że po to, by coś zrobić, trzeba być w jakiś sposób niezadowolonym z tego, co już jest. I dlatego wytwarza lęk, gdy słyszy o tym, że nic nie trzeba robić, by odkryć swoją prawdziwą tożsamość. A właściwie przebudzić się ze snu iluzji utożsamienia z ego umysłem. Znajdzie na tę tezę argumenty, na przykład w postaci zapóźnienia cywilizacyjnego Dalekiego Wschodu, Indii, które ma właśnie wypływać z tej mistycznej, introwertycznej natury i kultury tamtego rejonu. Tak? Prawda jest jednak inna. Działanie nie musi wypływać z bólu, z lęku, z niezadowolenia. Działanie może wypływać z miłości, z głębokiej akceptacji tego, co jest. Właśnie. Oraz ze świadomości, że nic nigdy nie jest stałe, że świat form jest dynamiczny, ciągle się zmienia. Sam. Taka jest jego natura.
Kiedy budzisz się ze snu utożsamienia z ciałem, nie przestajesz przecież dbać o ciało. Odwrotnie. Dbasz o swoje ciało bardziej, ponieważ je naprawdę kochasz. Miłością najgłębszą, bo niczego nie wymagającą. Interesuje cię to, w jaki sposób sprawić, by to ciało było zdrowe, zadowolone, szczęśliwe. W jaki sposób sprawić to jak najmniejszym wysiłkiem, ale nie uzależniasz od tego swojego szczęścia. Zobacz, jaki luz tu się pojawia, jaka wolność. Robisz to, co trzeba, by ciało było zdrowe, zadbane, żeby funkcjonowało jak najlepiej, ale nie wymagasz tego od niego, nie uzależniasz swojego szczęścia od tego, tak? Nie ma tu nacisku, napięcia, prawda? Jeżeli tak się zdarzy, że zachoruje i nie będzie doskonałe, to nie będziesz go nienawidzieć przecież, będziesz je kochać dalej, będziesz z nim w tym bólu, zaakceptujesz je takim, jakie jest. Bo taka jest po prostu prawdziwa miłość. Dbasz o ciało z miłości. Na tym polega ta alchemia przebudzenia, alchemia umysłu. Najczęściej wtedy zresztą ciało zaczyna paradoksalnie funkcjonować lepiej. Gdy zdejmiesz z niego ten ciężar spełniania oczekiwań, możesz wtedy stosować różne metody, techniki, jak na przykład trening mięśni, który trwa 12 minut tygodniowo. Nazywa się Body by Science doktora Douga McGuffa. Czy zwiększenie NEAT, czyli wydatku energetycznego, który nie polega na ćwiczeniu. W moim przypadku są to pewne małe, proste nawyki, na przykład czytanie na stojąco podczas chodzenia, czy takiego bujania się na nogach stojąc, co daje mi parę godzin dziennie bardzo lekkiego, niezauważalnego wręcz wysiłku mięśni. Ale to działa, to skutecznie zmienia ciało. Albo kilkunastosekundowe ćwiczenia izometryczne podczas zwykłych, codziennych zajęć. Cokolwiek robisz, jest to już zupełnie inne robienie. Tak? Wypływa ono z dbałości, z czułości, z miłości do tej przemijającej formy, do ciała, a nie z wymagań i braku akceptacji. Jest to możliwe tylko dlatego, że wiesz o tym, że nie jesteś swoim ciałem. To jest właśnie ten kamień filozoficzny, który zmienia ołów w złoto. Ból, lęk, wysiłek, pracę w działanie z miłości.
I to dotyczy wszystkiego. Umysłu, emocji, zarabiania pieniędzy, twórczości, prowadzenia firmy itd. Wszystko staje się przesiąknięte tą postawą zdrowego dystansu i głębokiej miłości. Medytacja staje się opcją, a nie obowiązkiem, tak? Rozpoznawanie błędów poznawczych umysłu, iluzyjnych myśli, zmiana emocji dzieje się właściwie sama, bez tego nacisku na pozytywne myślenie, które jest przesiąknięte głębokim lękiem przed negatywnymi emocjami, tak zwanymi negatywnymi emocjami oczywiście. Nie ma tu więc tresury, treningu swojej podświadomości. Oczywiście możesz korzystać z różnych technik, na przykład z wizualizacji, z nagrań medytacji prowadzonych na tym kanale, tak? Ale nie jest to już warunek twojego szczęścia. Pojawia się ten luz, zdrowy dystans, element zabawy, eksperymentu, lekkości. Nie ma tego napięcia, lęku, a co jak mi nie wyjdzie? Muszę to zrobić. I dlatego właśnie następuje zmiana. Z lekkości, z tego luzu, zdrowego dystansu. Możesz, ale nie musisz. To wszystko pojawia się w sposób naturalny, jako oczywisty efekt uboczny, bez wysiłku, jako efekt głębokiego wglądu, w którym rozpoznajesz, że nie jesteś swoimi myślami i emocjami. I ten wgląd możesz mieć teraz, w każdej chwili. Może pojawić się jako efekt formalnej medytacji siedzącej, albo podczas spaceru, albo jako efekt rozmowy, spotkania z kimś, kto żyje z tego poziomu i ma to doświadczenie za sobą, czy właściwie non-stop. Może pojawić się jako efekt obejrzenia nagrania wideo, takie jak to, czy przeczytania kilku zdań w książce. To też jest między innymi cel moich filmów czy spotkań na żywo na tym kanale, by dać ci okazję do rozpoznania tej psychologicznej prawdy. Nie jest to nic nadzwyczajnego, żaden fajerwerk, żaden odmienny stan świadomości, jak po zażyciu LSD czy... Oczywiście te stany są bardzo ciekawe i mają ogromny potencjał. I na tym kanale będzie o tym jeszcze wiele filmów. Ale teraz mówię o czymś innym. To jest proste rozpoznanie.
Nie jestem swoimi myślami. Po prostu. Nie jestem nawet myślą o tym, że nie jestem swoimi myślami. I po prostu zauważam. Staję się świadomy tego, jak umysł wytworzył kolejną myśl, kolejne pytanie, wątpliwość, zastrzeżenie, obawę, lęk i tak dalej. I nie walczę z tym. No bo kto by z tym walczył? Umysł. Bo tylko umysł walczy. Po prostu rozpoznaję to jako nie ja. Jestem tego świadomy. Teraz. To bardzo proste. Widzisz to? Tak właśnie dzieje się prawdziwa alchemia umysłu, bez żadnego wysiłku. Tu i teraz. Ale konsekwencje jej sięgają daleko, we wszystkie dziedziny życia. Całe życie ulega przemianie, alchemicznej transmutacji. Dziękuję, że obejrzałaś, obejrzałeś to wideo do końca. Zapraszam Cię do zostawienia komentarza, kciuka w górę, subskrybowania tego kanału i zapisania się na newsletter na stronie adamb.pl. Otrzymasz wtedy dostęp do treści niepublicznych. Mam nadzieję też, że będziesz odwiedzać mój kanał częściej. Do zobaczenia.